Jak tęsknota za idealnym światem, którego nigdy nie zaznała, i trudne doświadczenia z dzieciństwa pomogły Mariah Carey stworzyć hit All I Want for Christmas Is You. To historia o przekształcaniu bólu w magię, która rokrocznie trafia do naszych uszu i czyni święta Bożego Narodzenia piękniejszymi. Posłuchajcie. Inspiracje z dzieciństwa. Mariah Carey, jedna z najbardziej ikonicznych wokalistek naszych czasów, urodziła się 27 marca 1969 roku. W świecie, który nie potrafił jej zaklasyfikować ani zaakceptować. Wychowana jako najmłodsze dziecko w rodzinie mieszanej rasowo w Huntington na Long Island. Mariah zmagała się z wyzwaniami, które przekraczały doświadczenia większości dzieci. Jej matka, Patricia, była operową śpiewaczką wykształconą w Juilliard, pochodzenia irlandzkiego, a jej ojciec, Alfred Roy, był inżynierem lotnictwa o afroamerykańskich i wenezuelskich korzeniach. Na papierze ich imponujące życiorysy i kulturowe pochodzenie wydawały się idealne, aby ich małżeństwo było dalekie od harmonii. Dzieciństwo Mariah naznaczone było niestabilnością i częstymi przeprowadzkami. Było ich aż 13, zanim ukończyła 18 lat. Rodzina była zmuszona do częstych relokacji z powodu problemów finansowych, dyskryminacji rasowej i burzliwych relacji w domu. W jednej z sytuacji jej matka musiała wejść do nowego domu przed czarnoskórym partnerem, aby uniknąć potencjalnej wrogości sąsiadów. Było to odzwierciedlenie jawnego rasizmu, którego doświadczali. Związek jej rodziców rozpadł się, gdy miała zaledwie 3 lata, co sprawiło, że mieszkała głównie z matką. Nieobecność ojca stworzyła w jej życiu pustkę, pogłębianą napiętą relacją z rodzeństwem, Morganem oraz Alison. Oboje starsi i o ciemniejszej karnacji niż Mariah, często wyrażali wobec niej niechęć. Postrzegali jej jaśniejszą skórę i status złotego dziecka jako niesprawiedliwą przewagę. Choć sama Mariah czuła się równie wykluczona ze swojej rodziny, co ze świata wewnętrznego. Brat, podatny na wybuchy gniewu, został opisany przez Mariah jako ludzki huragan. Jego gwałtowne napady złości raz eskalowały do bójki z ojcem, którą przerwać musiało 12 policjantów. Alison z kolei wpadała w destrukcyjny styl życia w młodym wieku, walcząc z uzależnieniami i burzliwymi relacjami. Mechanizmem przetrwania Mariah była muzyka. Już jako małe dziecko odkryła swój talent do śpiewu. W wieku zaledwie 3 lat zaskoczyła matkę, idealnie naśladując włoską arię, którą ta ćwiczyła.
Jej zdolność do wiernego odtwarzania skomplikowanych skal muzycznych wskazywała na niezwykły talent. Muzyka była też tarczą. W domu pełnym krzyków i przemocy śpiew stał się sposobem Mariah na stworzenie bezpiecznej przestrzeni. Cichy, szeptany śpiew, który później stał się ikonicznym elementem jej piosenek, zaczął się jako prywatna kołysanka, którą uspokajała samą siebie. Jej najwcześniejszą inspiracją były próby operowe matki, podczas których głos Patrici wznosił się i opadał niczym mantra. Życie poza domem również nie było łatwe, nawet w przedszkolu, w którym nauczyciele publicznie upokorzyli ją za użycie brązowej kredki do pokolorowania skóry. Śmiali się z niej na oczach całej klasy, twierdząc, że popełniła błąd. Był to jeden z wielu wczesnych przykładów, które nauczyły ją, jak świat ocenia ludzi na podstawie wyglądu i założeń. Mariah pragnęła świata, w którym mogłaby uciec od hałasu, gdzie nikt nie kwestionowałby jej wartości i gdzie mogłaby być po prostu sobą. Przyciągały ją postacie wyobraźni, takie jak Święty Mikołaj czy Wróżka Zębuszka, które reprezentowały ponadczasowość i magię. Jednym z najbardziej znaczących momentów w jej dzieciństwie była chwila z babcią ze strony ojca. Podczas gwałtownej kłótni w domu, gdy cały budynek drżał od hałasu, babcia tuliła małą Mariah w ramionach. Powiedziała do niej wtedy: nie bój się tego, co widzisz, wszystkie twoje marzenia i wizje spełnią się. Była to rzadka chwila spokoju, która pozostała z Mariahą na zawsze, zasiewając w niej ziarno wiary we własny potencjał. Zaczęła wierzyć, że bez względu na to, jak burzliwe stanie się życie, wewnętrzne światło zawsze ją poprowadzi. Wyimaginowany świat świąt Bożego Narodzenia. Dla Mariah święta Bożego Narodzenia nie były tylko kolejnym świętem, były symbolem nadziei. Dorastając w rozbitym domu, doświadczała niewiele ciepła i radości, które zazwyczaj kojarzą się z tym okresem. Zamiast tego jej dziecięce święta Bożego Narodzenia były pełne napięć i rozczarowań, co sprawiło, że pragnęła czegoś lepszego. Boże Narodzenie było jednym z rzadkich momentów, kiedy jej rodzeństwo, Alison i Morgan, odwiedzało dom, który dzieliła z matką. Ich niechęć wobec Mariah była ciągle wyczuwalna. Nie mogąc liczyć na rodzinę, aby stworzyć świąteczną atmosferę pełną radości, Mariah zwróciła się ku swojej wyobraźni. Już jako mała dziewczynka zaczęła budować własną, idealną wersję święta Bożego Narodzenia.
Magiczny, błyszczący świat, wypełniony miłością, harmonią i radością. W jej umyśle śnieg zawsze pokrywał ziemię. Renifery biegały po podwórku, a wielka choinka lśniła światłami i ozdobami. Było to jej prywatne sanktuarium, miejsce, do którego chaos realnego życia nie miał dostępu. Jednym z rzadkich, jasnych punktów w jej świątecznych wspomnieniach była obecność jej wujków, Berta oraz Myrona. Pokazali jej, czym może być ciepło i serdeczność Bożego Narodzenia. Ich dom był oazą miłości oraz troski. Zawsze był nieskazitelnie czysty, udekorowany z precyzją, z trzaskającym w kominku ogniem, który wypełniał powietrze ciepłem. Zapach świątecznych potraw unosił się w powietrzu, a ich labrador dodawał atmosferze uroku. Mariah była oczarowana ich zdolnościami do tworzenia świątecznego klimatu, a ich przykład stał się dla niej wzorem magicznej atmosfery, o jakiej marzyła. Wyobraźnia pozwoliła jej odnaleźć radość w drobnych chwilach. Ceniła sobie proste tradycje, takie jak otwieranie kalendarza adwentowego, za którym ukryty był mały kawałek czekolady. Grzane wino, które przygotowywała jej matka, wypełniało dom kojącym aromatem, chwilowo maskując smutek, który krył się pod powierzchnią. Jej matka śpiewała operowe kolendy, a Mariah dołączała. Te małe rytuały stały się fundamentem jej miłości do Bożego Narodzenia i bazą dla jej wyimaginowanego świata świątecznego. Jako przykład tego, od czego chciała uciec. Jej matka rozkładała stół, próbując nadać mu wygląd prawdziwej rodzinnej uczty. W rogu stała choinka, przypominająca drzewko z filmu o Charlie Brownie, ozdobiona prowizorycznymi dekoracjami. Było to ręczne dzieło jej matki, która starała się wprowadzić świąteczną radość pomimo ograniczonych środków. Jednak napięcia między rodzeństwem a jej matką nieuchronnie wybuchły. Alison oraz Morgan, nie mogąc poradzić sobie z własnymi problemami, wyładowali swoją złość na sobie nawzajem oraz na matce. Wśród nich była ona, mała Mariah tonąca we łzach, uwięziona pośrodku tego chaosu. W zupełnym kontraście odbywały się święta u wujków. To było jak wejście do innego świata. Obsypywali Mariah uwagą, pozwalając jej występować przed nimi w świątecznych przedstawieniach. Wspierali jej kreatywność. Lata później, jako młoda kobieta po dwudziestce, Mariah przekształciła te wspomnienia w swoją muzykę. Boże Narodzenie, o jakim marzyła jako dziecko, stało się inspiracją dla jednej z najbardziej ikonicznych świątecznych piosenek wszechczasów. All I Want for Christmas Is You. Tworzenie piosenki.
W 1994 roku Mariah Carey była już globalną supergwiazdą, ale także osobą zmagającą się z życiem pełnym twórczych ambicji i osobistych wyzwań. Miała zaledwie 24 lata i była jedną z największych gwiazd popu. Jednak jej życie nie było tak bajeczne, jak mogłoby się wydawać. Jej małżeństwo z Tommy Mottolą, szefem Sony Music, który był od niej o 20 lat starszy, stawało się coraz bardziej kontrolujące. Wpływ Mottoli na jej karierę i życie osobiste sprawił, że czuła się uwięziona oraz przytłoczona. W tym okresie ograniczeń Mariah zwróciła się ku ukochanej części swojego dzieciństwa, by znaleźć inspirację twórczą. Choć jej rzeczywiste święta były dalekie od ideału, marzenia, które zbudowała na fundamencie relacji z wujostwem, pozostały żywe. Mariah zaczęła pisać tę piosenkę w połowie 1994 roku ze swoim długoletnim współpracownikiem. Oboje mieli silną chemię twórczą i razem podjęli wyzwanie stworzenia nowej piosenki świątecznej, która mogłaby stanąć obok klasyków. Ich cel był ambitny. Stworzyć coś ponadczasowego, co wzbudzi nostalgię, ale jednocześnie będzie świeże i nowoczesne. Rdzeń piosenki powstał w zaledwie 15 minut. Mariah wspomina, że siedziała przy pianinie. Melodia płynęła bez wysiłku, inspirowana kolendami, które kochała jako dziecko, oraz techniką Wall of Sound, spopularyzowaną przez Phila Spectora w latach 60. Początkowe dzwonki w piosence, przypominające zabawkowe pianino, zostały zaprojektowane tak, by wywołać dziecięce zdumienie, natychmiast przenosząc słuchaczy do wyimaginowanego świątecznego świata. Nagrywanie piosenki stanowiło nietuzinkowe wyzwanie. Było lato, a zespół musiał stworzyć atmosferę odpowiadającą tematyce piosenki. Mariah i ekipa produkcyjna posunęli się daleko, by wprowadzić odpowiedni nastrój, dekorując studio lampkami choinkowymi i girlandami. Zapalała nawet świece o świątecznych zapachach, by całkowicie zanurzyć się w bożonarodzeniowym klimacie. Perfekcjonizm wokalistki sprawił, że dopracowała każdy szczegół piosenki. Nagrała wiele warstw wokali, aby osiągnąć bogate harmonie. Jej wokalna interpretacja była jednocześnie potężna i zabawna, oddając istotę świątecznej radości, a jednocześnie pokazując ważność tego święta. Kiedy piosenka została włączona do jej świątecznego albumu Merry Christmas, albumy świąteczne zazwyczaj były zarezerwowane dla uznanych artystów w późniejszym etapie ich kariery. Popowa piosenkarka po dwudziestce, tworząca album świąteczny, była praktycznie niespotykana. Instynkt Mariah okazał się słuszny. Jej wizja albumu, który łączy świąteczne i duchowe tematy, zawierający klasyki takie jak Oh Holy Night obok oryginalnych utworów, łącząc gospel, pop i świąteczny nastrój. Po wydaniu piosenki All I Want for Christmas Is You natychmiast zdobyła swoich fanów. Krytycy chwalili jej chwytliwą melodię i wokal Mariah, ale nikt nie przewidział tego, jakim kulturowym fenomenem się stanie.
Było to spełnienie marzenia. Mariah pozwoliła przenieść jej prywatny, magiczny świat świąteczny, który stworzyła w dzieciństwie, na scenę międzynarodową, przynosząc innym radość. Okazało się, że takich ludzi jak ona, pragnących miłości i radości, jest znacznie więcej. Skąd taki sukces? Uniwersalna atrakcyjność utworu wynika z idealnego balansu między nostalgią a nowoczesnością. Od pierwszych dźwięków All I Want for Christmas Is You natychmiast przywołuje wspomnienia o klasycznych, świątecznych tradycjach, jednocześnie zachowując świeżość i współczesny charakter. To, co sprawia, że utwór jest naprawdę wyjątkowy, to emocjonalny przekaz. W przeciwieństwie do wielu świątecznych piosenek, które skupiają się na materialnych prezentach lub tematyce religijnej, hymn Mariah dotyka czegoś uniwersalnie zrozumiałego – pragnienia miłości oraz bliskości. Utwór uchwycił radość bycia z bliskimi podczas świąt, przekraczając bariery kulturowe i geograficzne. Zdolność Mariah do dotarcia do tego wspólnego uczucia jest kluczowym powodem, dla którego piosenka nadal przemawia do słuchaczy na całym świecie. Jest to niekwestionowany fenomen świąteczny, który od prawie 3 dekad towarzyszy grudniowym tradycjom na całym świecie. Wzrost popularności All I Want for Christmas Is You był wspierany przez zmieniające się technologie. Pojawienie się platform cyfrowych takich jak iTunes, YouTube czy Spotify umożliwiło dotarcie do nowych pokoleń słuchaczy. Dzięki temu piosenka zyskała status globalnego fenomenu, a jej coroczna obecność na listach przebojów stała się tradycją. Mariah, nazywana Królową Świąt, w pełni przyjęła tę rolę. Utwór stał się centralnym punktem jej kariery, a ona sama z entuzjazmem promowała go na koncertach, w świątecznych programach telewizyjnych i filmach. W 2017 roku powstał nawet animowany film inspirowany tą piosenką. All I Want for Christmas Is You jest zrozumiałe niezależnie od kultury czy miejsca na świecie. Świąteczne emocje, takie jak tęsknota za miłością i radość bycia z bliskimi, są uniwersalne, co sprawia, że piosenka przemawia zarówno do mieszkańców ośnieżonych miasteczek w Europie, jak i do tych, którzy świętują Boże Narodzenie w tropikach. Na przestrzeni lat była wykonywana przez wielu artystów, np. przez Arianę Grande czy My Chemical Romance, co pozwoliło piosence dotrzeć do różnych grup odbiorców. W 2019 roku All I Want for Christmas Is You osiągnęło kolejny kamień milowy, zajmując pierwsze miejsce na liście Billboard Hot 100. To uczyniło ją pierwszą piosenką w historii, która osiągnęła szczyt na przestrzeni 4 różnych dekad. Finansowo piosenka również osiągnęła imponujące wyniki. Szacuje się, że wygenerowała ponad 60 milionów dolarów z tytułu tantiem, co czyni ją jednym z najbardziej dochodowych utworów świątecznych wszechczasów. Każdego roku wraz z nadejściem grudnia piosenka dominuje na listach przebojów oraz w serwisach streamingowych. Dla Mariah to spełnienie marzeń z dzieciństwa i sposób na podzielenie się magią świąt z milionami ludzi. Piosenka stała się symbolem radości, miłości i wspólnoty, co zapewnia jej nieustanną popularność.
Jeżeli jest artysta lub zespół, o którym chciałbyś usłyszeć odcinek, to nic prostszego. Zostaw komentarz, a my przedstawimy tę historię.